Konrad prasuje. Ale pięknie. No, odstaw żelazko.
Osta.
Tylko uważaj, bo jest gorące. Ale super, Konradek prasuje bluzkę sobie. Nie dotykaj, jest Azik. Jeszcze prasujesz?
Jeszcze raz ojej.
To czekaj, mama ci przewróci.
Mama. O!
O, ciepłe. No, chwyć żelazko. Ostrożnie. I prasuj. Ale ekstra prasujesz. Super! Nie dotykaj, uważaj paluszkiem. Super! Brawo! No to musisz podnieść żelazko, bo się przypali bluzka. No i postawić, i postawić tak, popatrz. Tak. O. Co zrobiłeś?
Ratowałem.
Pra- prasowałem.
Ratowałem.
Jeszcze raz powtórz.
Ratowałem. Ratowałem
A co prasowałeś?
Bluzkę.
A w jakim kolorze jest bluzka?
Telefony.
A, ko- a kogo to jest bluzka?
Konrada.
Jaka jest teraz?
Ciepłe.
Tak, ciepła.
Ciepła.